Wypuśćcie mnie! Kurde. Nieźle. No to też przez to, że tu jest te 16 osób, to się o wiele szybciej te gry zaczynają.
No i nie tak.
Dobra. No nie wiem, czy ten alarm jest taki dobry. O kurde, przy jakimś kanale zacząłem, wiesz? A armor tam dużo w ogóle zmniejsza tych obrażeń?
Tak, tak. Znaczy armor ci absorbuje, nie? Tak jakbyś miał więcej HP.
Dobra. Dobra, mam łuk stary. Okej. Czy można jakoś, kurde... Ej, jakiś kanał tutaj mam w ogóle, takie szambo. Oj, tu jest skrzyneczka, zajebiście, widzisz? Sewer. I mam Impact Grenade, stary. Wkurza mnie tutaj, że nie można ten...
No uważaj, jak rzucasz tego impakta.
Nie, wkurza mnie, że nie mogę przełączyć slotów w ekwipunku, tylko wyrzucać.
Możesz przełączyć?
Jak? Znaczy przełożyć, wiesz, rzeczy.
No możesz, po prostu musisz przytrzymać długo ten przycisk, na który to ma ci się zmienić.
A. Ej, wiesz co? Mam Explosive Crate'a i mam granat. Otworzyć ją?
Tak, tak jak najbardziej. Tylko odejdź. <laughs>
To otworzyłem. Tu jest szabla Wołodyjowskiego, kurde. Pan Tadeusz Wołodyjowski.
Go, go.
Ale zmienia bez kitu, zajebiście, stary. Podoba mi się, dziękuję ci bardzo za info. Szabla chodzi po 30 funtów, ty. Piechotą nie chodzi. To co to jest? A, Funk Barrel. No, no, no. Pan Tadeusz Bonkolowski. Dobra, lecimy. To jest speed rating ma 3 i wound intensity też ma 3. To jest, kurde, szpon śmierci.
No, no jest dobra szabla.
Kurde, to już koniec. A jak się wejdzie w tą tarczę, to coś się dzieje?
Nie, to nie zadaje obrażeń. Po prostu to jest mur.
Okej. Czy generalnie nic nas chyba nie czeka w tym miejscu.
To są te funk barrel. Funk to jest waluta tutaj, za którą się kraftuje, albo robi inne rzeczy, a barrel no to jest no, beczka.
Mhm. Beczka, <laughs> no. Czy pojemnik z pieniędzmi. Dobra, ja otwieram to. Gaz, uważaj, to uciekaj.
Okay. A wszystko dla pieniędzy.
No wiesz, kurde, to jest być albo nie być. No jak ktoś się zrespił, więc gdzieś on tu będzie sobie biegał pewnie. Co tam robisz już?
Pułapkę.
Uuu.
No dobrze.
O, biją się, chodź, chodź, chodź.
Gdzie masz, gdzie masz?
NW. Czek, kurwa, jaka tam jest bijatyka.
A słyszę.
Someone was just pummeled to death. Fisticuffs for the win!
Dobra, dawaj, dawaj.
Yeah!
Dobra, ja tego drugiego wezmę u góry.
O, ucieka w ogóle.
Kurde, nie da się trafić w niego. Ej. Dobra, oni uciekają do tego.
Somebody just killed somebody else with a knife.
Dostał jeden?
On się leczy chyba.
Nie mam ten. Nie, pobiegł, pobiegł. Są przed tobą.
Dobra, ja wiem, tylko ja staminy mam mało.
Nie mam staminy też.
Have you been shot, stabbed?
Zamknęli się? Dawaj gaz uruchamiaj, tu jest gdzieś.
Someone just killed someone else with a melee weapon.
Nie widać. Kurde, ale stamina się wolno uruchamia. Ale lagi są, ty.
Nie ma tu gazu, kurde.
Oni są chyba na górze.
Dobra, ja obserwuję górę.
Ty, nie ma ich.
I
Może wyskoczyli gdzieś.
uciekli, no.
Albo się schowali, albo uciekli.
Nie, oni poszli, tam chyba było jakieś wyjście. Przeszli na dach i wyskoczyli i myśmy ich nie zauważyli.
A tam leży ten koleś, coś wyrzucił, można to podnieść. O kurde, są! Stary!
Wyskakuj, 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 graba.
Is your hearing damaged?
Okej, jest.
On będą chcieli zeskoczyć, to im się wdupi, wiesz?
To ja ich tu złapię, wiesz?
Ja schodami idę.
Oni... Jest, jest, jest!
Mało życia ma. Dobrze mu wdupiłeś.
Gonisz go?
No.
Kurde.
On się leczy przy tym, wiesz?
Aha, bo włączył sobie.
Dzidą dostał.
Leżeć było!
You broke his heart with the blade of your sword.
<laughs> Dzidą mu jebłeś, czy co?
Ta, <laughs> rzuciłem mu w plecy.
Ej, gościu z lasu.
Strzela.
NW.
3 item crates have appeared in the center arena. I regret to inform you we forgot to put items in 2 of the crates. Please accept our deepest apologies for the oversight.
Biegnę, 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 z drugiej strony.
Ma szable. Na dwa baty go.
Jebnął mu. Kurwa. Ty tą szablą rzucasz, kurde?
No.
<clears throat> Ja się będę leczył tutaj, ja mam mało życia przy tym.
I hope this makes you feel better.
C4 rzucił, C4 rzucił.
Just knowing that this health station made a difference fills my heart with blood.
Rzucił C4. Można je rozbroić?
Nie, musiałbyś mnie uderzyć chyba czymś.
C4 to rzucił.
Może łukiem?
A jak rzucę bronią?
Nie, chyba tak to nie działa.
To chuj, biegnę za nim po prostu.
I hope you feel better.
On nie ma życia.
Ja nie mogę się bić. Dobra, ja tu blokuję, żeby nie uciekł. Dobra, nice.
You killed someone with a sword.
Bierz szablę, bierz szablę.
Zbieraj pol.
To jest szabla i crafted bow. Nie chcesz szabli?
A, dobra, a nie masz slotów? To już idę po to. Idź się ulecz przy tej maszynie do HP.
No mam, ale to... Tak wiem.
Are you a male? Are you a female?
Kurek dostał. Ale ty rzucił ten po prostu, wiesz, jaka pała.
If I was a real doctor, I would be asking these questions.
Ta dzida była zajebista, kurde.
Ale w sensie on rzucił kurwa C4, wiesz, i uciekał. Nie wierzę, co się dzieje. Dobra. Ja mam na dropa, wiesz?
No to dobra, tu jest obok.
Sprzedałeś tą szablę?
Tak.
Wszystko sprzedajesz.
A to się będę. Tu na rzece najlepiej.
Dobra. A nie wiem, gdzie to jest w ogóle, kurde.
Tutaj powinno być. W prawo? Czekaj, jest chyba... Czy to jest gościu? Nie. Przy beczce mi się wydawało.
Ja muszę, kurde, wykrawcić sobie strzały jakieś. A, to nie będę miał na ten.
A ile masz hajsu?
100.
Ale no nie wiem jaki masz, czy na pewno twój 100 kosztuje?
Ten za 100 chyba jest ten z łukiem.
Aha.
Tak mi się wydaje, że był za stówkę. To był ten kompozytowy łuk. To ale kurde, jak strzelasz z łuku, to szybko stamina spada, to trzeba coś mieć na staminę.
Dobra, już połowa serwa nie żyje. Tutaj możesz... A zrób strzał. Albo czekaj, inaczej, ja ci mogę zrobić strzały.
Dobra, nie było tego dropu.
Ale ty masz dwa łuki teraz. I teraz czekaj, ty... No kurwa, dobra.
A.
Dobra, dobra, weź sobie.
Tak, kurde.
Ja sobie zrobię strzały.
Chyba, że dam ci szablę.
Nie, spoko. Ty masz kurde uczes taki jak ten jakiś sarmata.
<laughs>
Patrz to.
No właśnie sam chciałem to zrobić, kurde.
A!
Dobra, pieniądze, stary. Bogactwo. Uważaj, bo odpalam gaz, stary.
O kur...
<laughs> A i tutaj może zrzut damy, co jest? A nie, to skrzynia. Patrz, to jest lód, kurde.
A tu już to... Nie, bo ktoś już tutaj był i...
Ty, ale pepper spray i paralizator. Bierz paralizator.
Serio był?
No, ja mam gaz pieprzowy, jest paralizator.
No dobra. Aha, patrz, ej, na środku są te skrzynki.
O, nie chcesz paralizatora?
To są... Tak, idę po niego. Ej, ktoś strzela?
Strzeliłeś? Ktoś strzelał.
Nie, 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 z tego budynku prawdopodobnie, tak mi się wydaje.
Bo nikogo nie widać tam.
Dobra, chodź na mida, bo tutaj widzę, że są jakieś skrzynki niepootwierane.
Ktoś kurde strzelał, tylko skąd? Czy to nie była pułapka jakaś?
Aha, i skakanie tutaj bardzo dużo staminy, więc nie opłaca się skakać często.
Aha, dobra. O, powiedziałeś tylko i skoczyłem, nie? Oczywiście.
Dobra, teraz tak, tylko uwaga, bo niektóre wybuchają, niektóre nie. Ja odejdę. Dobra, jest, udało się.
Nie, to ono wybucha chyba od razu, jak naciskasz.
Jest paralizator dla ciebie też i gaz pieprzowy.
Ja nie mam ten, nie mam plecaka, a paralizator już mam. Znaczy gaz pieprzowy mam, o. Koleś jest, koleś dwóch, NE, NE!
Dobra.
Dwóch NE. Dwóch ich tam było.
Widzę ich, widzę ich. Dobra, jebło. Weź, tutaj coś będzie w tej skrzynce, co otworzyłem.
Kurde. Nic nie ma, nic nie ma. Ty, strzelają tutaj, strzelają.
Dobra.
NE, są w każdym razie NE. Mogę tą skrzynię otworzyć za 50.
Okej, ale to nie, lepiej olej.
Dalej są, dalej są.
A, bo ciul. Ja otworzę też. Tu jest kurde trzeci paralizator, chyba ich podupczyło.
Ej, tam są te typy dwa, możemy iść.
Ja bym proponował, chodź do tego budynku.
Kurwa, dostałem z NW, NW, NW.
Wiem, ale to chodź. Uciekaj do budynku, uleczymy się, tutaj jest maszyna. Znaczy ja muszę się uleczyć i sprzedać sprzęt.
No też, kurde, NW było.
Do you have any bones on the outside Good health will keep you healthy.
Kurwa, jak strzela. Jest w środku, jest w środku tutaj.
That will help you survive during your
Jest tu w środku, dostał. Dawaj, dawaj, ja
Jedziemy z nimi?
live long and watch your back.
opieprzę go.
A skąd? A widzę go, ty, jak on trafia.
Ej, wyrzuciłem szablę, nie mogę jej podnieść. Ale dostał, ty.
Jest w środku gość.
Wiem. Wyrzuciłem szablę, stary, nie mam jej. Uważaj, idzie gaz, idzie gaz.
Poraziłem go. O kurde, gaz, zgazowałeś mnie chyba.
Nie widzi. Sorry. Jeszcze dwóch biegnie, stary.
Nic nie widzę. Jebnę mu gazem.
Chodź tu, pobiegnie koleś. O, dostał, stary, dużo dostał. Olo, kurwa, dostałem mocno, stary.
Dobra, dostał, dostał i teraz
Your friend killed an
Dobra.
lecz się, lecz się.
opponent with a spear. Electronic device? You should feel just fine. Our health experts recommend a rigorous exercise regimen to maintain your health while here on the island.
Gdzie on jest?
You should really focus on running.
Ja muszę podnieść, kurde.
Graba, ty się lecz, ja idę na dach.
Stary, nie zostawiaj mnie tu.
Mam gaz pieprzowy jeszcze.
Ja już nie mam.
Attention! It's time to play Grab My Package. An airdrop is on its way with free stuff. Airdrop events are a great opportunity to meet new people.
Ty, on miał gdzieś kija i kurde nie ma tego kija.
Get out there and grab my package. Grab my package.
Gdzie on może być? Ja wyrzuciłem tą dzidę i ona zniknęła, stary, czaisz?
Ja się leczę. No ja mam swoją dzidę cały czas.
Mam jakiś patyk, kurde. Ty stoisz przy tym, ty stoisz.
Your enemy just turned somebody else
Koleś
To ja tu jestem.
into a pincushion.
był na N, on był na N1, ale...
Jest gościu, idzie przy airdropie.
Poszedł.
Idziemy do niego?
Widzę, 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 widzę. Ja mam dwie strzały tylko i nie mam nic więcej.
Ja lecę pierwszy. Jebnę mu gazem.
Jest na drodze?
On nic nie widzi, kurde.
Dobra. Dobra. Ja już mam tylko dzidę.
Nie, on bardzo szybko biega, bo on ma jakiegoś chyba tego mocarza wstrzykniętego, wiesz?
Perko. No, albo tak. To nie goń go, to kij w niego.
Dawaj, kurde.
Ja mam tylko patyk, kurwa, nie mam nawet strzał. Dobra, biegnę, kurwa, nie zgin.
Dobrze, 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 graba. Jest, kurde.
Your pal killed someone else with a spear.
Dobra.
Ja idę się uleczyć szybciutko tutaj, wiesz? I jeżeli masz pełny staw, to po prostu tu sprzedaj to i wracamy po to znowu.
Dobra, ja robię strzały. Dobra, kurde, ładnie. O, dostał. Jak kogoś bijesz w plery, to jest takie...
Ja od razu mu tą dzidę tak jebłem, kurde.
Nie? No. To nie wiem, czy armora nie wykrafcić sobie lepiej. Bo mam plecak, nie?
Mhm.
A z plecaka mogę zrobić ten. No to sprzedam za 20 i tak mam 110. Dobra, kraftuję ten. Mapa się zamyka. Dobra akcja była, kurde.
Jak ja na przykład masz gaz pieprzowy czy paralizator i masz już zero użyć, to znaczy nie możesz, to sprzedawaj, bo to jest wtedy tyle samo warte.
A, widzisz, wyrzuciłem, bo potrzebny był.
Chyba. Tak mi się... Albo nie.
Dobra. Kurno, dobre akcje są, stary, no zabójcy. Wilcy zabójcy, Bonkol. Dwóch zabitych, graba gra, dwóch zabitych, kurde. I zostało jeszcze, dwa teamy zostały, oni leszczyki, tylko kurde, jeden kill, jeden, jeden, drugi. Ej, kurde, nie biegaj tak sam, stary, ja się boję trochę. I nie mam żadnej broni mele, wiesz, kurde.
No ja mam i to tylko dzidę. Ja muszę sobie...
Muszę coś skrafcić.
O kurde, tu ktoś padł.
Ej, przy nami są dwóch. Kurwa, trafił mnie.
No mnie też. Uważaj. Ja muszę sobie strzały porobić, stary.
Ty, no trafił mnie ziom po prostu. Ale bo ja stałem jak debil, się nie ruszałem. Obiega nas z prawej, wiesz?
O, widzę.
Ja mi olał, kurde.
Ja robię strzały, czekaj tu.
No właśnie też muszę zrobić sobie. I bandaż. Tu uważaj, bo ja nie patrzę tam, wiesz, teraz.
Mhm.
Jak oni przyjdą bez staminy, to będzie trochę słabo. Ja zrobię bandaż. A ja mam, kurde, w sumie jeden, ale dobra. Idą do ciebie?
No.
Wydawało mi się, że cię atakują teraz. Dobra.
Padamy.
Widzisz ich? Dobra. Smacznego.
Nie, mam katar, wiesz?
No ja pewnie też mnie czeka, kurde, jakieś przeziębienie. Ty, oni tu byli, kurde, tak nie smarkę na środku. Uwaga, trutka. Uważaj, uważaj, bo trutka.
Wszyscy chorzy znowu, kurwa, po tym.
No ta, standard. Kurde, trzech tych mi brakuje, mogę wezwać nalot tutaj.
No to wzywamy.
Orbitalny. Ty masz, bo mi brakuje trzech. I oni tu byli, kurde, blisko. Łebki jedne.
Ja jestem na środku.
Ej, tu ktoś odpalił gaz w środku. A, bo tu już się zwęża, ty spadamy.
A.
Kurde. Jak latasz, ja się w ogóle ciebie nie trzymam. Może otworzy...
Już nie mam co na airdropa, to ja otwieram te 50.
Ja też chyba otworzę.
O, szabla.
Żeby kurwa nie zginąć teraz przy otwieraniu tego. Jest koleś, jest dwóch, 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 S, S, S. Kurwa, mam klucz.
Dobra, to chodźcie. Widzę.
O, dostał jeden nawet. I jeszcze jeden na SW na górze.
Wiem, ja ich trafiłem tutaj.
Dwóch, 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 dwóch.
No to czekaj, wycofajmy się, niech oni się zaczną nawalać. Chodź tutaj troszkę. Gdzie ty jesteś? Dobra.
Idę, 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 idę.
Każdy ma swoją stronę, widzę.
Ta. Ja mam 5 strzał tylko, ziom. Spróbuję ich trochę obejść z prawej. Bo to już wszystko.
Oni się... Idą do nas tak jakby, po prawo, po prawo.
Na górze jest jeden, czy to ty?
Nie, nasza prawa, teraz tutaj graba, idziemy.
Nie. A jo, tak, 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 na wyspie, na wyspie.
Strzelasz się z nim?
Tak, jeden strzał mam już tylko.
Idę do tego frajera.
Dobra, dostał jeden tam z drugiej strony. To uważaj, ich jest dwóch, ich jest dwóch, stary. Chodź tutaj, bo tam jeszcze są na górze. Jeden już umiera, jeden już umiera.
Oni się nie znają na tym odpychaniu.
A jeden tam prawie umiera, kurde.
No wiem. Ja go idę dobić. O ciup! Headshota mi walnął.
Your opponent killed your pal with an arrow.
Kurwa, nie trafiłem.
Jeb go. Już wszystkie bronie wyrzuciłeś?
Kurwa, się uleczył jeden, się uleczył jeden.
Nie, plecami się nie odwracaj.
Wiem, wiem.
Tu leży paralizator i tasak. Tasak sobie podnieś.
Nie dam rady.
I blok. Blok, czekaj, aż zaatakuje i teraz. Znowu blok, czekaj. I teraz odepchnij. O właśnie, kurde.
Tylko że ja nic nie mam, nie?
Łuk masz, nie? Nie, nie lecz się.
You're the next murderer on this island.
Kurde mol. Wiesz co, jakieś bugi są, bo znowu dwa razy rzuciłem tą pałą i ona zniknęła, wiesz, w ogóle.
Sorry you had to find out the hard way.
Ona nie moje, bo trudno znaleźć, ja nie wiem gdzie...
I zawsze to, wiesz, że znajdowałem, a tak kurde one jakoś kijowo, aj. Mogliśmy kurde bronić w sumie ten. Tak wybiegliśmy. Tam dwóch typów sobie stało, tylko czekało, patrzyło, jak my się bijemy, nie? Ale oni obaj kurwa mieli, wiesz co, po milimetr życia, autentyko. Tylko jeden kurwa sobie załączył spierdalanie i uciekł i się uleczył, a drugi kurde też się uleczył, nie? Jak goniłem tamtego pierwszego.
No, dobra, słuchajcie, ja spadam.